Cześć, cześć kochani, Marek Malec z tej strony z BestPalm.pl. Dzisiaj w takim bardzo, bardzo krótkim filmie chciałem Wam pokazać, co wiosna potrafi zrobić z roślinami. Wiosna to za dużo powiedziane, ja to porę roku nazywam obecnie po zimie, bo z wiosną to niewiele miało wspólnego to, co się obecnie działo. Temperatury były bardzo niskie, już nawet mi nie chodzi o mrozy, tylko chodzi o to, że było po 8 stopni, 9, 10, 7, do tego ciągle padało, także no, pogoda po prostu dramatyczna. Jak wyliczyli już specjaliści od pogody, maj był najzimniejszym majem od ponad 40 lat. To samo było z kwietniem, więc no czego tu się spodziewać? My chcemy zapalmiać Polskę, a przy takich <laughs> temperaturach to najlepiej by tu rosły mchy i porosty. Pokażę Wam na przykładzie mojego Trachycarpusa princepsa, jak wiosna go zrujnowała. Chciałem, żebyście widzieli, że to nie jest tak, że jest wiosna, hurra, wiosna, super. Nazwa nie ma znaczenia. Chodzi o to, żeby było ciepło. Jak w styczniu będzie 20 stopni, to będzie super, tak? I bez względu na to, czy będziemy to nazywali zimą, wiosną czy latem, chodzi nam o to, żeby było ciepło. Wiosny w tym roku moim zdaniem nie było i dla mnie to był po prostu dramat i katastrofa. Zresztą widzę po zdjęciach, jakie mi przesyłacie, co się działo z waszymi roślinami, jak padały, jak wypadały stożki wzrostu i tak dalej, i tak dalej. Dlatego przełączę wam i pokażę wam, co działo się u mnie na przykładzie jednej rośliny, bo to oczywiście w wielu można by pokazać. To jest mój Trachycarpus princeps. O tej roślinie już opowiadałem w osobnym filmie, dlatego nie będę się tutaj nad tym rozwodził. Chodzi tutaj bardziej o to, co stało się tej wiosny, czyli w tym pozimiu. Nie wiem, czy pamiętacie, jak od kilku lat kręcę te filmy, za każdym razem po zimie wypada z mojego princepsa stożek wzrostu. W tym roku powiedziałem nie, nie poddam się, zrobiłem budę styropianową, w środku był dogrzewany zniczem, więc naprawdę miał bardzo, bardzo dobre warunki. No wiadomo, był tam mróz minus 5, minus 6 stopni czy coś, ale to było krótkotrwale, był znicz i było po prostu super. Super, żeby w tym roku nie wypadł mu stożek wzrostu. Patrzcie. To jest liść, który wychodził w czasie zimy. Tak znaczy nie wychodził, tylko budował się w czasie zimy. I jeszcze wygląda zupełnie normalnie. A to, żeby tu było dobrze widać, jest liść, o, tu zbliżę, który budował się w czasie naszego pozimia, czyli jak to niektórzy mówią, wiosny.
Co prawda, stożek wzrostu nie wypadł, <laughs> doprowadziłem do celu, ale wiosna, zobaczcie, jak zmaltretowała tego liścia. I to było dokładnie w tym samym czasie, o, one były wtedy na równi, widzicie? To się stykało z tym i doprowadziło do takiej oto sytuacji. To jest wszystko sytuacja wiosenna. To nie jest sytuacja zimowa, że jemu zimą coś się stało. Do takiego stanu, jaki jest w tej chwili, doprowadziła nasza tegoroczna wiosna. Dlatego naprawdę nie ma co się cieszyć na zapas. Przyszła wiosna i jest super, bo tu chodzi o to, żeby było fajnie. Jeżeli jest ciągle zimno, ciągle mokro, to te rośliny, one nie zamarzną oczywiście, ale one po prostu zgniją, będą gnić. Jeżeli to będzie na przykład Waszyngtonia, to dopiero będzie miała przerąbane, czy na przykład daktylowiec, czy inna roślina bardziej wrażliwa. Trachykarpusy i tak nie są bardzo wrażliwe. Princeps jest. To już się przekonałem od wielu, wielu lat, że jest dużo, dużo bardziej wrażliwy niż zwykły Fortunei lub Wagnerianus. Dlatego sami zobaczcie, co się wydarzyło. Sami widzicie. Wszystko to jest zgnilizna. O, teraz na waszych oczach to odrywam. O, pstryk, pstryk. O. Takie coś. Byłby kolejny fajny liść. Będzie liść, bo on <laughs> na szczęście nie wypadł, więc ileś czasu zaoszczędziłem, czekając na kolejne liście, ale ten liść będzie zdeformowany. Nie będzie miał jakby, no powiedzmy, że odtąd się pokaże albo coś w tym sensie, bo ta główna część, która tutaj miała się rozszerzyć na palce, to jej po prostu nie będzie. Jakie z tego wnioski? Wiecie co? Moim zdaniem chyba jedynym wnioskiem jest taki, że jeżeli będzie kolejna taka wiosna i będzie w prognozach długo widać, że jest źle, to najlepiej chronić te nasze rośliny od wilgoci. Tu już nie chodzi o żaden mróz, chodzi tylko o to, żeby zasłonić jakimś daszkiem, czy jakimś big bagiem, który przewiewa, żeby tylko nie gromadziła się tutaj woda, bo to jest po prostu nic więcej jak tylko zgnilizna. Także od tej pory wypuścił mój princeps jeden liść i ten będzie drugi. O, tu jest też kawałek, widzicie, co się dzieje? Tak to niestety jest. Zobaczymy, ile wypuści w tym roku liści. I to samo stało się z kordyliną, która jest już do wykopania. Ja jej specjalnie nie wykopywałem, żebyście zobaczyli, bo oczywiście, tak jak Wam zawsze mówię, pokazuję nie tylko sukcesy, ale i porażki. Po prostu wszystko, <laughs> co się tutaj dzieje, zostaje pokazane.
O, tutaj też wypadł stożek wzrostu. O, wszystko wychodzi. Po zimie wyglądała zupełnie dobrze. Fu, jak śmierdzi. Było minus 18 stopni, była okryta tylko agrowłókniną. Oczywiście w tym roku, w tym samym miejscu też posadzę kordylinę, bo jeszcze mi dwie zostały. Jakby ktoś chciał kupić, to co prawda na sklepie są niewystawione, ale są bardzo dwie naprawdę przepiękne kordyliny, bo są trzy, ale jedną muszę sobie zostawić. I posadzę ją w tym samym miejscu. Zobaczymy, jaka będzie zima w tym roku. To miejsce co prawda jest bardzo do dupy, dlatego że z tej strony, gdzie są góry, bardzo, bardzo mi wieje i wszystko tutaj no po prostu się niszczy od tego wiatru. Wiatr potęguje odczucie mrozu i tak dalej, i tak dalej. Może ją posadzę gdzie indziej, to się jeszcze zastanowię, bo na przykład juce bakacie, no to wiatr nic nie zrobi, bo ma liście jak pręty, tak? Także specjalnie nie wykopywałem, teraz już mogę wykopać, bo Wam pokazałem. I tak to mniej więcej wygląda. To jest to, co zima potrafi zrobić. Nie zima, wiosna, co potrafi zrobić z roślinami, ale my się nie przejmujemy i zapalmiamy Polskę pomimo tego wszystkiego, co się dzieje bardzo, bardzo niefajnego z pogodą ostatnio na wiosnę. Życzę Wam wspaniałego dnia. U mnie leżaczek. Dzisiaj jest 25 stopni. Wczoraj też było 25, więc może w końcu coś zacznie rosnąć. Życzę Wam cudownego dnia. Zapalmiamy Polskę z bestpalm.pl. Trzymajcie się. Cześć!